Maszyna, która automatycznie wykonuje skomplikowane zadania. Nazwa ta
Czat Play. Cześć, lekko uśmiechnięta twarz, opisz mi proszę sytuację, postaram się pomóc. Uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach. Mam pytanie, czy pracownik Play Polska ma prawo mi nie udzielić odpowiedzi, jaką zrobił pisemnie na inną osobę z Play. Może to zmowa przyjacielska. Nie do końca rozumiem, co masz na myśli. Znak zapytania. Miałem takie zgłoszenie dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów trzysta dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć i pracownik nie chciał mi w przybliżeniu podać, co napisał pracownik Play. Następnie po jednym H zamknął zgłoszenie. I napisał, że powinienem napisać odpowiedź zwrotną, której ja nie miałem wysłać. I na jakie pytanie i nie wiedziałem, co napisał w zaleceniu dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów trzysta dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Co ja powinienem zrobić, bo to ważna sprawa dla mnie. Dziękuję za zgłoszenie, zweryfikowałem sytuację na pana koncie i informuję, że prosiłbym o odpowiedź zwrotną z doprecyzowaniem pana żądań odnośnie zgłoszenia. Pozdrawiam, obsługa klienta Play. Cudzysłów, to odpowiedź do zgłoszenia. Czyli zgłoszenie nie było doprecyzowane i nie było zapewne konkretnej informacji żadnia w zgłoszeniu. Ja na temat tego zgłoszenia dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów trzysta dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć nic nie wiem, kto ją zakończył, zamknął i dlaczego. Nie było zgłoszenie ono po kolei. I ta osoba może po przyjacielsku zamknęła skargę. A jak przyjmowała i co napisała, to ja nie mogłem się doprosić, więc co powinien zrobić, by sytuacja nie powtórzyła się ponownie. Walka z wiatrakami i chamstwem. Po godzinie już było zamknięte i nie można było dowiedzieć się nawet, kto zamknął. Niestety nie zajmuję się zgłoszeniami, jak i realizacją tych zgłoszeń. Jedynie posiadam odpowiedź do zgłoszenia i podstawowy status. Nie robię po złości zgłoszeń. Mam powody. Ktoś z Play marnuje mój czas i pieniądze i na przykład rozłącza się w lab, nie odpowiada na moje pytania i jak go proszę o numer pracownika, to nie podaje. Mam dowód, bo porobiłem screen Y ekranu. Czy jest możliwość otworzyć zamkniętego zgłoszenia? Bo moje zgłoszenie pierwsze jest zamknięte i następne są cieniem i szczątkami pierwszego zgłoszenia reklamacja dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów dwieście dziewięć tysięcy sto siedemdziesiąt osiem z dnia siedemnastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nawias zamykający. Można jedynie sporządzić odwołanie do poprzedniego zgłoszenia. Oni już nie zajmują tym zleceniem, tylko następnym, które nie jest realizowane. Chociaż są pewne odwołania, to nikt nie zajmuje się nim. To jeszcze zapytam, co powinienem zrobić ze zgłoszeniem dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów trzysta dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Jeśli po godzinie jest zamknięte, to już jest sprawą podejrzana. Wszystkie zgłoszenia rozpatrywane są zgodnie z datą ich wpływu. Niestety nie zajmuję się zgłoszeniami, nie wiem czemu po takim czasie jest zamknięte. Co pan proponuje, bo tak chodzi mi o R C S. Reszta zgłoszeń nie ma znaczenia, są one napisane na nieprofesjonalizm, chamstwo, z winy Play. To smutne, bo napędzają agresję. Co się dzieje z czatem R C S? Jeżeli chodzi o działanie usługi, to jest awaria, na którą niestety nie posiadamy informacji na ten moment, kiedy będzie naprawiona. P. Jakubie zgłoszenie dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów trzysta dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć nie jest zgodnie z koleją, wręcz przeciwnie, zakończono je jako ostatnie zgłoszone. Co pan proponuje? Jaki pan ma numer pracownika? Czy pracownik może odmówić mi przyjęcia zgłoszenia? Ja przed chwilą byłem na dziale technicznym i tam są naprawdę miłe osoby i nic nie pisały o awarii. Dwa to na dziale skarg jest nieprzyjemnie. Pani, która odpowiada na moje zgłoszenie reklamacja dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów dwieście dziewięć tysięcy sto siedemdziesiąt osiem z dnia siedemnastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego Maria Aniszewska żądała ode mnie numerów telefonów. Danych osobowych R O. O, co jest kara więzieniem, to musiałem napisać na nieprofesjonalną odpowiedź pracownika Play.
Olska. Czy jak pan by robił zgłoszenie i ja bym prosił o to, co pan napisał w zgłoszeniu, to pan by nie podał. I napisałby pan tak zgłoszenie, by za godzinę było zamknięte. Może panie Jakubie podać mi swój numer pracownika. Niestety nie do końca rozumiem, co ma pan na myśli zdezorientowana twarz, tak jak tłumaczenie zajmuje się zgłoszeniami, ich realizacją oraz procedurami zamknięcia zgłoszeń. Kropka. Ja tak nie chcę zostawić sprawy. Lepiej w moim przypadku nie rozpatrywać skargi niż pisać bzdety, aby zamknąć zgłoszenie.
Wytwarzania pewnych produktów. Musimy być na czasie.